Siemano majstry. Słuchajcie, pokażę Wam koronki, jakich używam. To są koronki, to nie jest reklama oczywiście. Erbauer, R B U R, Erbauer, nie wiem, jak to się czyta, jak to się <clears throat> powinno wymawiać. Słuchajcie, to są koronki, które można kupić w Castoramie. I teraz tak, to jest prowadnik do koronek, ma różne fi. I teraz taki myk jest, jeżeli kupujecie to nowe i koronkę nową, to przy pierwszym jakby wierceniu koronka rozwierca Wam ten otwór, bo on jest tu zalany farbą i ble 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 ble, tak wie tam. Więc przytapiacie, przytępiacie tą koronkę od razu przy pierwszym podejściu. Natomiast potem już jest ok. I to samo na każdym otworze jest, czyli jak wkładacie pierwszy raz koronkę, to ta koronka wybiera sobie tak naprawdę ten prowadnik, bo tu jest zalane to farbą, więc można sobie po prostu samemu delikatnie to rozwiercić, zanim użyjecie koronki, bo przy pierwszym użyciu te koronki się przytępiają <clears throat> bardzo mocno. Ja używam to, nie wiem, dwa albo trzy lata. To tak naprawdę szóstek przez te trzy lata zużyłem trzy chyba, to jest trzecia. I ósemek chyba dwie. Te większe to jeszcze nigdy nie wymieniałem. I teraz tak, pokażę Wam, jak ja to wiercę, bo oglądałem ostatnio taki filmik, jak ktoś wiercił i mnie to by szlag trafił. Teraz tak, kupując taką koronkę nową w sklepie, ona tu w środku jest wypełniona chłodziwem, czyli jakimś tam mazidłem, czy czymś tam, nie wiem, to wygląda jak yy, parafina ze znicza, mniej więcej. Tak to wygląda i w momencie, kiedy wiercicie, to to się tam wytapia, niby chłodzi, ble, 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 ble. Ja robię taki myk, że wywiercam to, co jest w środku w ogóle, żeby tu była dziura. W ósemce, bo w szóstce nie. W ósemce i w każdej następnej, żeby tu była dziura, żeby w momencie wiercenia otworu, żeby ten urobek, który zostaje w środku, miał gdzie się schować. I on mi wchodzi po prostu tutaj w środek tego, tego i później to jak przewiercę, zostaje to w tym środku i to wylatuje po prostu. <clears throat> To wylatuje z tego środka i macie otwór. Z szóstek nie wylatuje, ale w szóstkach to jakoś tam nie przeszkadza, to jakoś wybiera się to na tyle żwawo, że nie przeszkadza. Więc ja to wywalam i opis tej koronki jest taki, że to są koronki do wiercenia na sucho.
Chyba jest tak w sklepie napisane, natomiast ja wiercę otwory nimi różnie. W czymś miękkim na sucho, w czymś twardym na mokro. Jak nie mam możliwości podpięcia odkurzacza, żeby się nie nakurzyło, też robię to na mokro. I zaraz Wam pokażę, jak wywiercę otwór w gresie. Nie wiem, czy on jest twardy, czy miękki, no generalnie twardy wydaje mi się, że jest. I kurwa, muszę patrzeć, nie widzę, czy to nagrywa. I zaraz się weźmiemy za wywiercenie tego otworu i pokażę Wam, jak ja to robię. Więc pierwsza sprawa, zaznaczam oczywiście i e, zaznaczam przyssawkę, w którym miejscu ma to być. I to jest moim jakby prowadnikiem tego wiercenia. Zakładam koronkę na diaksa. Są te koronki też na wiertarkę, ale po mojemu gorzej się to wierci tymi na wiertarkę. I teraz jeszcze potrzebuję jedną rzecz. Muszę ją zlokalizować i zaraz do Was wracam. Chłodziwo zorganizowane. Chłodziwo jako woda oczywiście. I teraz tak. Pierwsze zebranie tego, co jest na płytce, czyli tego, brakuje mi słowa, można powiedzieć wzoru tego nalania, robimy na sucho. Mam, nie będę odpinał tego prowadnika, mam zebrane to, czyli już mam fajans pod spodem, bez tego wzoru. I teraz tak, moczę sobie koronkę, dotykam nią tu w środek. Ta woda, która była na koronce, przechodzi mi na tą płytkę i zaczynam wiercić. I w momencie, kiedy zobaczę, że zaczyna lecieć pył, czyli ta woda już odparowała, zużyła się, zatrzymuję diaksa i robię ponownie tą operację.
Dobra, dziura wywiercona. Oczywiście dziura jest wywiercona przez płytkę, czyli mniej więcej na tą wysokość. I na tym kończymy. Resztę dziury robimy, resztę dziury robimy wiertłem, a nie koronką, więc ja nie boruję tymi koronkami tam głębiej, później już w betonie i takie tam. Dobra, zrobimy jeszcze jedną. Tylko muszę sprawdzić, czy mam dobrze to wymierzone. No i dobra, robimy drugi otwór. I po sprawie, panie. I dalej już tradycyjnie, ale machniemy sobie to.
Dobra. Także drugi otwór zrobiony, tu mi się odłupało trochę, ale to zakryję i tak tamto, więc spoko. No i dobra, tyle. Pokażę Wam zaraz, jak będzie zrobione. Dobra, słuchawka powieszona. Odprysku nie ma. Wyrobił się w osłonie. Także tyle, jeżeli chodzi o te koronki. Mówię, ja jestem zadowolony. Eee, mam je długo, wcale nie są takie tanie, jakby się wydawało. Także polecam. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.